No i dotarliśmy na miejsce. Powiem wam, że jest, kurczę, twardo w lesie. Nie spodziewałem się, że aż tak będzie. No ale nic, chwilę pochodzimy. Zobaczymy, co będzie. No i mamy pierwszy sygnał. Coś tutaj w tej grupce jest. Ale co to nie wiem. Zaraz sprawdzimy. Gdzieś tu, o, gdzieś tu brzęczy. A co to jest? O kurczę. Czy my to rozbijemy? Trochę zmarzło, bo powiem, nie spodziewałem się. Tu gdzieś jest. Z tej strony.
A, wyszło. Tutaj jest. Co to jest? A. Obrączka. Gołębia obrączka. Zobaczcie. Tak to wygląda. No nic. Do następnego. I tutaj na samym wierzchu nawet nie trzeba było kopać. Zobaczcie. Tu pod ściółeczką sobie leżała łuska od iła. Na samym wierzchu. Zero kopania. Można? Można. Mamy kolejny sygnał. Zaraz sprawdzimy, co to jest. Nawet nie wiem. Mam nadzieję, że nie kapsel. Gdzieś tu jest. Tu coś jest. Jeszcze jest w dołku. Co tu mamy? A, jest. Guzior. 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 Gaciak. Guzik gaciowy. No nic. Śmigamy dalej. No co, lecimy z następnym sygnałem. Jest to coś tu. O. Kurczę. Znowu w tej zmarzlinie. No spróbujemy. Zobaczymy, co tu mamy. A, tu idzie. Monetka chyba. Nie, guzik. Jest. Czekajcie. Guziczek. Taki sobie guzik. Płaski guzik. Z łóżkiem. Ups, spadł mi gdzieś. A i mamy tutaj kolejny dołek. A to już wyskoczyło, to jest kulka. Tak, kulka.
Kulka. Proszę. Lecimy dalej. A i mamy kolejny sygnał w tej zmarzlinie tu, jak z moim szczęściem gdzieś tu coś jest. Ale co? O Jezus. No dobra, idziemy. Gdzie to jest? Ech. Tu. Kopałem? Tu gdzieś. O kurczaki. To to rozbije. Tu. Tu gdzieś. Chyba tego. Jest. To jest to. I co tu mamy? Nie wiem, co to jest zaraz. Kółko. Zaraz obczyszczę, zobaczymy. Czekajcie chwilę. A jest to kolejny guzior. Nic taki, o, wypukły guzik z łóżkiem. Tak jak widzicie. No to co, śmigamy dalej. Powiem wam, iż teraz powoli się zaczyna robić chłodno. Chodzę już kilka godzin, w sumie nic nie wychodzi. Mówię, kieruję się do samochodu i tu taki ładny sygnał. I nie uwierzycie, kurde. No nie pokazywałem wam na live, jakby to będę wykopywał. Myślałem, że będzie zwykły kawałek jakiegoś śmiecia, nie? Patrzcie. Ja wyciągałem, jest to blacha. Nawet w bardzo dobrym stanie wam powiem. Co tu pisze? trzysta czternaście, marsz. Kurde. <laughs> No wam powiem, dzień można zaliczyć do udanych, jest to cała blacha. No jak ktoś się zna na tych blachach i wie, jak to rozszyfrować, to bardzo bym prosił o informację, co to jest. To znaczy, kto to mógł być, albo co, co, co za jednostka i tak dalej.
No fajna. No szkoda, że na żywo nie wykopana, ale co zrobić. No lecimy dalej. Na koniec chciałbym ogłosić konkurs zgodnie z zapowiedzią. Taka zabawa. Do, wy-, do wylosowania będą, do wygrania w sumie cztery zestawy. To będzie koszulka plus konserwa wypadowa. Tu za chwilę zobaczycie zdjęcia, jak one, taki zestaw wy-, wygląda. Losowanie odbędzie się, mam nadzieję, że w drugi dzień świąt. Co by trzeba było zrobić? No przede wszystkim trzeba być subskrybentem kanału i dać komentarz Paulina pod filmem. I to wszystko. Paulina. I zapraszam do zabawy. No i nadszedł czas na podsumowanie. O kurczę, zimno jak diabli, wam powiem. Nie spodziewałem się. Ziemia też zmarznięta. Jeszcze jak coś głębiej było, to się fajnie wyciągało, ale płytko, no to sami zresztą widzieliście, skała. No ale zakończamy dzisiejszy dzień. Co nam się udało znaleźć? Zobaczcie. Parę obrączek gołębich. Jakiś tam płaski guzik, guzik wypukły. To to jest kulka. Guzik kalesoniak. No i blacha, z której bardzo się cieszę. Może tego <laughs> nie okazuję, ale wam powiem, przy takim mrozie to no buzia nie chce rozmawiać po prostu. Sztywnieje wszystko. No nic, zapraszam do zabawy i do następnego odcinka poszukiwań w lesie.